Siemano, z tej strony Darcio, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dodania subskrypcji, abyś nie przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużania lecimy z filmem. Nareszcie widzowie, po trzech miesiącach omawiania poszczególnych postaci ze Stardust Crusaders, miło mi jest wam ogłosić, że jest to oficjalnie ostatni jak na razie film analizujący postacie z tego też partu. I tak dzisiaj przyjrzymy się ostatniemu członkowi grupy znanej nam z podróży do Egiptu, którym jest oczywiście nasz ukochany psiak Iggy, którego może nie wszyscy darzyli jakąś szczególną sympatią ze względu na głównie te wszystkie aroganckie zachowania, ale na pewno podczas ostatnich scen zdołaliśmy się chociażby wzruszyć ze względu na te wszystkie przygody, które z nim przeżyliśmy i tą całą więź zbudowaną przez wszystkie dwadzieścia odcinków, w których wystąpił. Iggy'ego poznajemy oczywiście na samym początku drugiej części Stardust Crusaders i niestety nie posiadamy kanonicznych informacji o jego przeszłości. Jedyne, co możemy jeszcze pod to podpiąć, znajdziemy w spin-offie poświęconemu oczywiście tej postaci, ale pozwolicie, że zostawię to sobie na kolejny materiał jako zupełnie oddzielny temat, no bo wiadomo, to jednak jest nowelka. Wracając, poznajemy go po tym, jak został on przywieziony przez Fundację Speedwagona, aby wspomóc naszych towarzyszy w bitwie z Dio. Kreuje się on nam jako mały, nieposłuszny, znudzony i też arogancki mały psiak, który pomimo swojej ponadprzeciętnej inteligencji woli się po prostu wygłupiać. Samo to zachowanie jest podyktowane jego małymi motywacjami, które głównie zakładają zwykłe, spokojne życie przy boku jakiejś, no <laughs> powiedzmy, samicy. Tutaj też troszkę możemy zastanawiać się nad jego przeszłością i nad tym, co przeżył. Dlaczego jest tak inteligentny oraz oczywiście jak w ogóle zdobył standa? Czy urodził się z nim od razu, czy może został trafiony strzałą i czy to może ona wywołała jego nagły wzrost inteligencji? Tak naprawdę nie wiemy nic. Tego wszystkiego niestety nie wiemy, nad czym troszeczkę ubolewam, ale myślę, że śmiało możemy założyć, że jego przeszłość to w głównej mierze ból spowodowany życiem i jakimiś przykrymi doświadczeniami. I dlatego właśnie teraz chciał po prostu odpocząć, jakoś skorzystać z tych wszystkich superlatyw, jakie wynikają z bycia istotą żywą. No, w skrócie po prostu wyznawał epikureizm. Jego przybycie do Egiptu, jak zresztą się domyślacie, nie było wcale jego decyzją, przez co większość jego pobytu z członkami grupy to jest po prostu czysty chaos, spowodowany tym, że chciał on sam decydować o swoim losie, przez co jest lekko mówiąc apatyczny w stosunku do nich i możliwe całkiem, że w tej sytuacji rację miał Polnareff, który uważał, że głównym problemem Iggy'ego jest jego niepokorna duma, która nie pozwala mu słuchać innych członków grupy, powodując coraz to większe konflikty oraz problemy. Jednym z główniejszych przykładów jest oczywiście sytuacja, jak wolał narazić życie swoich towarzyszy, przy czym uciec niepostrzeżenie z miejsca akcji. Jego inteligencja jest o tyle dużą zaletą dla niego samego, że pomaga mu to pozostać nietykalnym w wielu sytuacjach, na przykład wtedy, kiedy trzeba kogoś oszukać bądź się po prostu ulotnić niezauważenie.
Tutaj wchodzimy też na bardzo ciekawy grunt, jakim jest oczywiście jego filozofia, która to opiera się bardzo mocno na prawie dżungli. Iggy traktuje się jako znacznie potężniejszego, przez co nie szanuje przeciętnych ludzi nie posiadających na przykład standów. Tłumaczę to również zachowanie wobec Polnareffa, którego po prostu traktował jako takiego zwykłego śmiecia, o wiele słabszego od siebie. Natomiast ciekawym przypadkiem jest tutaj Jotaro Kujo, który zdominował go niejako podczas walki z Endulem, z czego wynikło to, że Iggy zaczął darzyć go ogromnym szacunkiem. I tak szczerze, Jotaro był chyba jedyną osobą, którą Iggy tak bardzo szanował, a jednocześnie się go praktycznie bał. Jednak tutaj pojawia się nam ten jeden promyk nadziei, ten jeden ogromny strumień światła, który ratuje tę postać przed byciem totalnym egotopem, którego nie da się absolutnie polubić. Ponieważ po czasie okazuje się, że posiada on też dobre cechy, na co wskazuje chociażby cień empatii, która przelała się w chęć zemsty na Dio. Dodatkowo ma on w miarę dobre serce, które pozwoliło mu uratować młodego chłopca przed złowieszczym pet shopem. I pomimo bycia bardziej aspołecznym egoistą, jest on rzeczywiście dobrym psem, który pomimo wzajemnej nienawiści z Polnareffem w swoich ostatnich chwilach był w stanie uratować go resztkami swoich sił, przy czym udowodnił, że pomimo życia jako ignorant, tak naprawdę posiadał wielkie serce, które pozwoliło mu uratować swoich drogocennych towarzyszy, których na pewno mógł nazwać swoją jedyną prawdziwą rodziną. No i ta historia Iggy'ego jest dosyć ciekawa, ponieważ pokazuje nam to przejście tak naprawdę drogi. Jakby cała historia Stardust Crusaders to jest opowieść o sześciu ziomkach, którzy stają się jedną wielką rodziną. To jest naprawdę niesamowite i Iggy jest jednym z najlepszych przykładów postaci, która zmieniła się niemal o sto osiemdziesiąt stopni. To jest po prostu niesamowite. Na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zachęcam was do bycia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do następnego. Bye!